A my jak zwykle jakimiś danymi się tu dzielimy. Proszę bardzo, Konrad.
Raport I F R już dobrze nam znany, my sobie go tak czytamy, sobie o nim dyskutujemy i teraz mamy zestawienie czy informacje na temat zainstalowanych robotów w ogóle na całym świecie.
Tak.
pięćset siedemnaście tysięcy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Czyli to nie jest całkowita liczba istniejących, tylko tych, które w tym roku się zainstalowały.
Tak, tak, tak.
Czyli łącznie, jakbyśmy tak parę lat do tyłu policzyli, no to parę milionów już jest.
No tak, z pewnością, no ale no, takich nie widać.
Właśnie w tym codziennym życiu tak zwany Kowalski, czy Schmidt, czy jakiś tam inny <laughs> obywatel innego kraju, i on ich jeszcze nie widzi.
No bo tu rozmawiamy o tym, że ten robot jest coraz bliżej człowieka, prawda? No ale no.
W hali. Natomiast miałeś taki przykład i rozwiązania gdzieś w Wielkiej Brytanii, tak?
Tak, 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 tak. Tak, tak. Widziałem kilka lat temu takie rozwiązanie właśnie w jednym z miast Wielkiej Brytanii o robotach, które dowożą książki z biblioteki.
No i tu na pewno napotkamy na bariery mentalne tych, którzy te roboty spotykają, jacyś chuligani, którzy będą niszczyli tą infrastrukturę.
Mhm. Tak.
Tak samo z dostarczaniem dronami na pewno będzie.
Mhm.
Młodzież, która chętnie z procy postrzela, prawda? Ale wydaje mi się, że w tym wszystkim jest ważne przekroczenie pewnej bariery. Pamiętacie Państwo, jak w dziewięćdziesiątych latach bankomaty stawia, stawiano na ulicy, to ludzie mówili, jak pieniądze stoją na ulicy.
Tak, to bezpieczne w ogóle?
To to bezpieczne, no dzisiaj już to jest normalne. I pamiętam rozmowę, kiedyś miałem z takim burmistrzem mniejszej miejscowości, który postanowił zrobić tereny rekreacyjne. No, mieszkańcy mieli określone ograniczenia mentalne, tak to nazwijmy. Proste chłopaki to były. No i oni sobie tam robili imprezy. No i oczywiście po każdej imprezie te ławki, ta zieleń była zniszczona totalnie.
Zniszczone.
Ale burmistrz miał wizję i powiedział, to jest kwestia czasu, że oni się do tego przyzwyczają. I rzeczywiście tak się stało. Po kilkunastu miesiącach, nie dość, że przestali niszczyć, to jeszcze sami zaczęli tego wszystkiego pilnować.
Czyli chcesz mi ty powiedzieć, że to jest tylko kwestia częstotliwości zetknięć, tak?
Tak, i tego procesu zaprzyjaźniania się z technologią w czasie.
Mhm, okay.
Za jakiś czas nie będziemy się dziwili również autonomicznym pojazdom, mhm. robotom dostarczającym pizzę mhm. i wielu innym rozwiązaniom. Ale tą barierę teraz musimy zacząć łamać.
No ciekawe.
No, zobaczymy, jak będzie. A co Państwo na to? Sezon pierwszy. Robotyzacja. Odcinek czternasty. Kiedy robotyzacja nie przynosi korzyści. M T Plus. Manufacturing Technologies and More. M T Plus to program telewizyjny adresowany do wszystkich zainteresowanych procesami produkcji i ich efektywnością.
Na naszą scenę zapraszamy przedstawicieli dostawców liczących się w świecie robotów, automatyki i cyfryzacji. Rozmawiamy z nimi o tym wszystkim, co pomoże widzom budować ich świadomość i uzupełniać wiedzę. W całym cyklu idziemy od ogółu do szczegółu. Dzisiaj na scenie firma FANUC, liczący się dostawca z zakresu robotyzacji procesów produkcyjnych. A oto reprezentanci firmy. Mateusz Amrozinski, odpowiedzialny za wdrożenia. Jędrzej Kowalczyk, odpowiedzialny za wszystkie procesy. M T Plus, Manufacturing Technologies and More. To czternasty odcinek cyklu M T plus, w którym kontynuujemy naszą dyskusję o robotyzacji. Dzisiaj z przedstawicielami firmy FANUC porozmawiamy między innymi o błędach w planowaniu inwestycji w robotyzację i skutkach takich błędów. Panowie, jakie obszary wskazalibyście jako newralgiczne w inwestycjach w robotyzację? W jakich przypadkach inwestycja może nie przynieść korzyści i z jakich powodów?
Chyba ostatnią rzeczą, jaką Państwo by chcieli, to to, aby jakakolwiek inwestycja nie przyniosła korzyści. Tak naprawdę przede wszystkim pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć zawsze, to jest po co inwestujemy, a drugie pytanie, no to w co i gdzie. E, więc e, nauczeni doświadczeniem tak naprawdę e, bardzo często przecież zmieniamy miejsce w ogóle, gdzie, gdzie klient inwestuje. Zaczynało się na przykład zapytaniem, że potrzebuje robota do obsługi maszyn, a zupełnie szliśmy na przykład w spawalnictwo, jeżeli klient wykonywał te dwa procesy u siebie. Tak więc jeden z najważniejszych aspektów, Mateusz, jaki ja się w życiu nauczyłem, to jest to, żeby bardzo szeroko patrzeć na naszą produkcję, żeby zrozumieć dobrze każdy proces i wynaleźć ograniczenia na nim występujące i, mówiąc wprost, podniesienie przepływu produkcyjnego. Chociaż też miałem taki niuans, gdzie wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że wszystko jest ok, hmm. tylko dopiero kiedy weszliśmy w jakieś dane finansowe, okazało się, że bardzo wysokim kosztem. Czyli na przykład wydajność stanowiskowa była super wysoka, bo tam praktycznie ponad osiemdziesiąt procent, czyli była bliska tego, co zwykle osiągamy robotyzacją. E, Natomiast były zapasowe osoby, mówiąc wprost, było bardzo dużo sensoryki, systemów nadzorujących, aby to uzyskać. A tak naprawdę nie, nie, nie byłoby to potrzebne, gdybyśmy zastosowali właśnie automatyzację.
Więc to bardzo szerokie spojrzenie i dobór miejsca chyba jest najważniejszym elementem, żeby, żeby jednak tą korzyść e, osiągnąć, żeby mówiąc wprost tego towaru ładować więcej na tira i, i, i zarabiać pieniądze, bo no, po to w pewnym sensie państwo produkują, tak?
Tak. No to, to, to jakby zdecydowanie w ogóle punkt pierwszy, krok pierwszy. Tak jak sobie czasami rozmawialiśmy o tych poszczególnych krokach, prawda, robotyzacji, to absolutnie punkt numer jeden oczywiście. Mi przychodzi do głowy to, co się już dzieje dalej, nie? Czyli mamy zdefiniowane, mamy zdefiniowane miejsce, jest firma wdrożeniowa, która już zaczyna budować stanowisko zrobotyzowane albo zaczyna analizować czy zbierać dane techniczne, jest ten użytkownik końcowy, u którego ma to stanowisko pracować. No i mi przychodzi tutaj do głowy taka rzecz jakby nietechniczna, można powiedzieć, czyli jeśli się zastanawiamy, kiedy robotyzacja może nie przynieść oczekiwanych korzyści. No, wnioski i doświadczenia też niejednokrotnie pokazały nam, też takich przykładów wiem, że masz, masz bardzo dużo, że bardzo ważna jest współpraca na linii integrator, czyli ten producent stanowiska, użytkownik końcowy, czyli, czyli klient, który będzie to dla którego to stanowisko będzie produkowało. No świetnie tutaj widać różne scenariusze, różnego rodzaju sytuacje, to znaczy podejście obu stron do wzajemnej komunikacji, do przekazywania sobie danych, czyli po stronie klienta bardzo ważne jest to, żeby te dane zebrać, rzetelnie przedstawić integratorowi, po stronie integratora, żeby wszystkie dane potrzebne sobie spisał, zebrał, przeanalizował i tak dalej. Natomiast jeszcze moja taka obserwacja, mam, mam taką też obserwację, która mówi, że w sytuacjach już trudnych, kiedy coś zaczyna, coś zaczyna się dziać niedobrego, czyli na przykład termin się wydłuża, są jakieś nieoczekiwane problemy, no nie myli się ten, kto nic nie robi, te problemy zawsze jakoś tam będą i wtedy, wtedy bardzo ładnie widać, czy obie strony chcą z tego problemu wspólnie wyjść, czy, czy nie chcą tego zrobić. No to jest tak, jak na przykład z Państwem usiadłbym do stołu i byśmy sobie zaczęli rozmawiać, dobrze, słuchajcie, jest tak i tak, siadamy do stołu, razem szukamy rozwiązania, co robimy. Ty, drogi kliencie, masz doskonałą wiedzę technologiczną o swoich produktach, ja się znam na robotach, połączmy siły, jakoś wyjdziemy z tego, bo mogło się okazać na przykład, że jakiś detal tam jeszcze jakiś doszedł, który też trzeba obsłużyć, a nie było to wcześniej przewidziane. I to jest podejście super, takich klientów też bardzo często obserwujemy, integratorów również. No, na przeciwnym biegunie zupełnie jest podejście nierekomendowane, czyli no, drogi integratorze, masz tu specyfikację, radź sobie, nie? Ty masz zaproponować, a to, że gdzieś ten klient końcowy czasami ma swoje doświadczenia, swoje wnioski z poprzednich prób na przykład, no to on może tylko pomóc, dzieląc się na przykład tymi wnioskami.
Hmm.
I tu zachęcamy zawsze bardzo mocno, żeby takie otwarte podejście mieć i tą współpracę rozwijać.
M T Plus, Manufacturing Technologies and more.
Też fajnie nawiązałeś, użyłeś słowa integrator, ale dodałeś, że producent stanowiska. To jest coś, co ja zauważyłem, jest bardzo kluczowe, żeby właśnie też rozmawiać po części na tej linii, o której mówisz, czyli żeby jasno zrozumieć, jaki efekt chcą Państwo osiągnąć i żeby przede wszystkim dla mnie jednak ważne jest to, żeby firmy, które ok, mogą się specjalizować w kilku różnych aplikacjach, ale zwykle są to na przykład z tej samej branży albo znają ten świat produkcyjny wystarczająco dobrze, bo to nawet jak powiedziałeś o specyfikacji, no niestety specyfikacja na papierze bardzo często no nie jest tą samą specyfikacją w życiu produkcyjnym i to kiedy firma odpowiedzialna za stanowisko zrobotyzowane, za jego wdrożenie jest właśnie doświadczona, ma, ma bagaż już, już za sobą różnych działań i wie, jak dokładnie poruszać się po danej branży, po danym środowisku, to uniknie takich problemów.
Zdecydowanie.
Czasami doradzi klientowi, że na przykład no a może jednak tutaj można jakoś tę tolerancję poprawić wykonania detalu, przez co będzie łatwiej załóżmy chwytać robotem czy spawać blachę, która jest lepiej gdzieś tam pogięta. Problem jest w tym, że często jednak każdy próbuje oferować, niekoniecznie na tym, na czym się zna. No i robotyzacja jest chyba wciąż takim tematem wschodzącym w naszym kraju. Wielu klientów kupuje pierwszego robota, no i muszą tutaj Państwo jasno wiedzieć, że nie, nie można poruszać się tylko i wyłącznie po prostu ceną w robotyzacji, a trzeba patrzeć na wartość. To jest kluczowe, tak? No bo e, też słyszałem takie komentarze typu, ale w razie czego mam karę za opóźnienie. Okej, tylko że co nam da kilka tysięcy euro kary, jeżeli aplikacja nie będzie pół roku pracowała, a przez te pół roku by mogła wygenerować kilkadziesiąt tysięcy prawdopodobnie euro zysku.
Dokładnie.
Więc to trzeba znowu dosyć, dosyć dokładnie analizować. I myślę, że no, owszem, pomysłowość i otwartość jest ważna, ale to doświadczenie też znikąd się nie bierze.
No, kluczowe, czyli tak też może, żeby krótko podsumować, czyli kluczowe jest to, żeby obie strony też zrozumiały, że wchodzenie w temat już w zagadnienia typu kary umowne i, i gdzieś tam nieodbieranie stanowiska i, i brak chęci współpracy, no nikomu nie służy, ani jednej, ani drugiej stronie, bo i ten integrator jakby będzie to robił, siedział na tym zakładzie, mówiąc w cudzysłowie, spędzał tam czas, no i klient końcowy po prostu nie będzie produkował, a już mógłby zacząć, już mógłby zacząć zarabiać pieniądze. No pomijamy oczywiście jakieś takie przypadki ewidentne, gdzie absolutnie gdzieś jakiś błąd w sztuce taki został popełniony, że trzeba coś od początku zaprojektować. Czasami tak się niestety również zdarza.
Tak.
Natomiast wtedy, kiedy już jesteśmy jakby blisko jakiegoś celu, to naprawdę warto i bardzo mocno też Państwa zachęcamy, żeby taką otwartość tu wzajemną mieć i po prostu pomagać sobie nawzajem.
Tak, ale tak się najczęściej dzieje, że trzeba coś poprawiać zupełnie w momencie, kiedy ktoś się zabiera za pracę, której po prostu nie zna i nie powinien po części się zabierać.
Tak jest.
No i to by było na tyle w tym odcinku. Uwaga! Zapraszamy Państwa do zgłaszania propozycji tematów, które Waszym zdaniem warto przedstawić widzom. Propozycje prosimy wysyłać na nasz adres mailowy. Gościem programu była firma FANUC. M T Plus, Manufacturing Technologies and More.